Cześć! Jeśli tak jak ja potrzebujesz od rana się troszkę rozruszać, a jednocześnie nie masz super dużo czasu, no to ta praktyka będzie idealna dla Ciebie. Praktyka, która Cię rozbudzi, rozrusza i przygotuje na resztę dnia. Także zapraszam, zaczynamy sobie na stojąco. Rozluź sobie lekko stopy, tak żeby było Ci stabilnie i wygodnie. Zaczniemy sobie tak jak zawsze od takiego wylądowania, więc chwili zatrzymania. Możesz sobie do tego położyć jedną dłoń na brzuch, jedną dłoń na klatkę piersiową, na serce i daj sobie chwilkę na to, żeby usłyszeć swój oddech, żeby poczuć go pod swoimi dłońmi. A może potrzebujesz sobie odetchnąć, możesz zrobić wdech nosem, wydech przez usta. Czasami przyjemnie jest tak sobie odetchnąć, nawet od rana. Westchnąć. To może być bardzo pomocne w takim uwalnianiu napięcia. Możesz pomyśleć sobie teraz o intencji na tę dzisiejszą praktykę, może na ten dzisiejszy dzień. Intencja to jest takie zdanie, słowo, które wypowiadasz w czasie dokonanym, tak jakbyś już to miała, miał w sobie, to czego potrzebujesz dla siebie. Może na przykład potrzebujesz być bardziej obecna, obecny w swoim życiu. Możesz powiedzieć sobie jestem albo jestem obecna, obecny. Może potrzebujesz więcej spokoju. Możesz powiedzieć mam w sobie spokój. Cokolwiek teraz do Ciebie przychodzi. No i teraz powoli rozluźniamy ręce wzdłuż ciała. Otwieramy oczy i zaczynamy od takiego łagodnego rozruszania ciała, czyli pobujamy sobie luźno na boki, ugnij lekko nogi w kolanach i pozwól, żeby ramiona trochę tak poobijały się o Twoje ciało. Taka trochę dziecięca, taki dziecięcy luz. Być może od lat czegoś takiego nie robiłaś, nie robiłeś, żeby właśnie tak sobie pozwolić na takie uwolnienie i rozluźnienie. Jeszcze zróbmy sobie jeden oddech luźno. I teraz się będziemy powoli zatrzymywać, ale spróbuj, żeby ten ruch się sam zatrzymał. I teraz idziemy sobie do góry z wdechem, unosząc ręce, wyciągnij się. Z wydechem przeciągniemy się na jeden bok. Wdech do góry i wydech drugi.
I teraz wdech do góry. Zapleć palce dłoni, odwróć je wysoko do nieba i spróbuj teraz w tej pozycji przypilnować, żeby się tutaj tak mocno nie wygiąć, tylko skieruj kość ogonową bardziej w dół, w stronę ziemi. Wyciągnij się, weź sobie tu wdech, możesz spojrzeć do góry. Pomyśl o tym, że wysuwasz też mostek, klatkę piersiową do góry, jednocześnie brzuch jest lekko aktywny. I z wydechem powoli przenieś lewą rękę do przodu, prawą do tyłu. Skręcamy się. Spróbuj w tej pozycji skierować prawe biodro trochę bardziej do przodu i pociągnąć prawą łopatkę bardziej do kręgosłupa. Jeszcze jeden oddech, rozszerz ramiona szeroko. Z wdechem wróć do centrum, zapleć dłonie, wyciągnij je wysoko do góry. I wydech w drugą stronę, aktywny brzuch, pociągnij lewym biodrem do przodu, lewą łopatką do kręgosłupa i rozciągamy ramiona szeroko. Możesz spojrzeć sobie na lewego kciuka. Z wdechem wróć do centrum, połącz dłonie i z wydechem przez ugięte kolana spływamy w dół do skłonu. Z wdechem unieś tułów równolegle do ziemi, kolana pozostaw lekko ugięte. Wydech miękko, opadamy skłon i jeszcze raz półskłon wdech i wydech skłon. Przez zaokrąglone plecy, kręg po kręgu podnieś się powoli z wdechem do góry, unieś ręce. Połącz dłonie i z wydechem opuść je na wysokość serca. I teraz odwracamy wnętrza dłoni do zewnątrz, przenieś dłonie do tyłu, zapleć palce dłoni, pociągnij nimi do tyłu. Unosząc mostek, klatkę do góry, spójrz sobie w górę, weź wdech i przez ugięte kolana z wydechem opadamy do skłonu. Głowa luźno, pociągnij dłońmi trochę wyżej do góry. Weź sobie jeszcze jeden wdech, może lekko wyprostujesz bardziej nogi, ale to takie delikatne, nie musisz ich teraz bardzo prostować, a na pewno już ich nie blokuj w kolanach. I z wydechem opuść dłonie w dół do ziemi, podeprzyj się lewą dłonią, podnieś prawą rękę z wdechem do góry, spójrz sobie w górę i wydech opuszczamy. I teraz druga lewa ręka w górę, możesz tutaj wyprostować bardziej lewą nogę i wydech na dół. I jeszcze raz wdech i wydech. I druga strona wdech i wydech. Połóż dłonie na łokcie, puść luźno głowę i przez chwilkę pokołysz na boki. Pozwól, żeby siła grawitacji podziałała na Twoją głowę, Twój tułów, tak żeby ciało sobie opadło w dół. Cała tylna taśma może się teraz trochę bardziej wydłużyć. Jeszcze jeden oddech.
I zacznij powoli opuszczać dłonie do ziemi i przenosimy sobie jedną i drugą nogę do tyłu, opuszczając kolana na ziemię. Połóż dłonie sobie pod barkami, kolana pod biodrami i zaczniemy od tego, żeby spojrzeć sobie na dłonie. Rozszerz palce dłoni, spójrz na nie, dociśnij palec wskazujący do maty, podstawę tego palca, czyli ten taki punkt pod palcem, pod małym palcem i mały palec również. Przestrzeń pod lewym kciukiem i z zewnętrznej strony nadgarstka. Tak zwana hasta banda, czyli dociskamy dłonie do maty i tak samo kolana. I teraz tak jakbyśmy chcieli rozciągnąć matę, dłońmi do przodu, a kolanami do tyłu. Poczuj, że zaczyna się aktywować brzuch. Brzuch sobie pracuje, my cały czas trzymamy i podnosimy pięty w górę. Zaprzyj się na palcach i oderwij kolana na centymetr nad ziemię. Weź sobie wdech i wydech, opuść je na ziemię. Pozostań na piętach, usiądź sobie, zapleść dłonie i kilka ruchów nadgarstkami, tak żeby je rozgrzać i rozruszać. Możesz sobie zrobić taką falę. Chcemy wprowadzić dużo luzu, więc te ruchy nie mają jakichś szczególnych zasad. Tak jak potrzebujesz wyciągnąć, odwrócić. Jeszcze jeden oddech. I teraz wracamy sobie dłońmi powoli na matę i zaczniemy klasycznie krowim i kocim grzbietem. Wdech, łagodnie opuszczamy brzuch, biodra w kierunku maty, spójrz sobie przed siebie, a na wydechu zaokrąglając plecy, mocno odepchnij się dłońmi, wypchnij całe plecy do góry i połącz sobie to ze swoim oddechem. Wdech na krowi grzbiet, a wydech na koci. I teraz powoli się zaczniemy zatrzymywać, ale sobie z tego płynnie dodamy krążenia. Więc krążymy sobie ciałem w jedną stronę i w drugą. Takie płynne ruchy są bardzo dobre dla naszego kręgosłupa. Nasze ciało lubi taki przepływ, szczególnie właśnie kiedy jest zablokowane, więc staramy się tak mięciutko i płynnie poruszać. I teraz podnieś pięty w górę, idziemy sobie do tyłu, podnosząc kolana do góry. Rozszerz stopy troszeczkę szerzej, tak żeby palce stóp skierowały się trochę bardziej do zewnątrz. Jeśli pięty są w górze, nic się nie dzieje, ale możesz też je podeprzeć, na przykład kocykiem, możesz podeprzeć je zwiniętą matą, tak żeby poczuć stabilność. Kolana są szeroko, podeprzyj się lewą ręką.
Kolana są szeroko, podeprzyj się lewą ręką na ziemi i podnieś prawą do góry. Weź sobie tutaj wdech. I z wydechem opuść i druga strona, zapierając kolano. Poczuj, co tam się dzieje w Twoich plecach. I z wydechem opuść w dół na ziemię. Zaprzyj łokciami kolana, połącz dłonie. Postaraj się wydłużyć kręgosłup. Malasana. Kilka oddechów. I teraz powoli zacznij otwierać oczy, jeśli są zamknięte. Możesz się podeprzeć z przodu albo z tyłu i powoli usiądź. Połącz stopy ze sobą, złap sobie dłońmi za stopy, możesz się lekko przysunąć. I polecam też usiąść wyżej, szczególnie jeśli Twoje biodra są, kolana są teraz bardziej na wysokości łokci czy wyżej. To warto sobie usiąść wyżej, na przykład na poduszce, tak żeby unieść biodra trochę wyżej. I teraz spróbuj pomyśleć o tym, żeby wydłużyć kręgosłup, żeby trochę urosnąć na wdechu, a z wydechem pozwalamy sobie na zaokrąglenie, zbliżając brodę do mostka. Na wdechu rośniemy, a wydech zaokrąglasz. I tak kilka razy wdech i wydech, wdech i wydech. I jeszcze jeden wdech i wydech. Powoli wydłuż się, podnieś kolana do góry. Możesz się podeprzeć za kolana lub przez bok. Połóż się powoli na plecy. Rozsuń stopy na szerokość maty. Łagodnie rozłóż ramiona na boki. I teraz z wydechem opuszczamy kolana na lewo, głowę na prawo, a na wdechu unieś do góry i z wydechem na drugą stronę. Góra i wydech. Wdech i wydech. Przyciągnij z wdechem kolana do góry i do klatki piersiowej. Chwyć sobie za kolana i zrobimy kilka takich kółeczek, masując dolne plecy w jedną i w drugą stronę. Teraz się zatrzymaj, chwyć sobie pod kolanami, wyprostuj z wydechem nogi do góry, tak jak możesz, na wdechu ugnij, ściskając swoje dłonie, wdech do góry i na dół. I jeszcze kilka.
Strzykają mi kolana, nie wiem jak jest u Ciebie, ale u mnie wszystko strzela. Jeszcze 3, 2 i 1. Ok, opuszczamy stopy na ziemię przed pośladkami, ale teraz poczułam mocno uda. Wyprostuj sobie nogi. Daj sobie chwilę na to, żeby poczuć albo je trochę tak poruszać, rozluźnić jeszcze na koniec. Możesz sobie poruszać właśnie, takie rozluźnienie będzie na pewno przyjemne. Połóż dłonie na swoim brzuchu i teraz przez chwilkę skupimy się na tym, żeby trochę wydłużyć swój oddech. Jeśli czujesz, że Twoje plecy dolne są mocno uniesione do góry, że jest to dla Ciebie niekomfortowe, możesz sobie pod kolana podsunąć teraz poduszkę albo kocyk zwinięty, może masz wałek. Podłóż sobie coś wtedy pod kolana. Możesz zamknąć oczy, usłysz swój oddech. I poczuj, jak Twój brzuch wypełnia się powietrzem podczas wdechu, jak delikatnie mięknie i opada podczas wydechu. I spróbuj sobie policzyć podczas wdechu do 4, a do wydech do 7. Rozluźnij swoje barki, ramiona, rozluźnij swoją twarz. Poczuj, że może się rozluźnić też Twoje ciało, Twoje stopy, nogi, Twój brzuch. Z każdym wydechem, że jest jeszcze odrobina możliwości na rozluźnienie. Jeśli Twoje myśli zaczęły gdzieś już błądzić, Twój umysł powędrował gdzieś indziej, przywołaj jeszcze go do siebie. Przywołaj tę uwagę do siebie. Jeszcze jeden ostatni świadomy wdech I długi, spokojny wydech. Możesz powoli zacząć poruszać swoim ciałem, swoimi stopami, może rękoma, może się przeciągnij, ugnij nogi w kolanach i przez jeden wybrany bok podnieś się do góry, tak żeby usiąść. Kiedy usiądziesz, wyciągnij jeszcze ręce do góry, połącz dłonie w górze i opuść je z wydechem na wysokość serca. Podziękuj sobie za tę dzisiejszą praktykę, za to, że stanęłaś, stanąłeś na macie i że zrobiliście coś bardzo dobrego dla siebie, swojego ciała, dla swojej głowy i dla oddechu. Dziękuję bardzo. Namaste.